Hej, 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 tu Damiano, a tu Farming Simulator 2017. W tym odcinku zajmiemy się ładowaniem taśmociągiem trawy do transportu, którą przeznaczymy na kiszonkę. A tą przewieziemy do krów. Co prawda nie mamy ich jeszcze, ale w najbliższej przyszłości zamierzam je zakupić. Także serdecznie zapraszam. Najpierw musimy dokonać zakupów tych taśmociągów. Czyli tak, jeden taśmociąg już mamy, nie trzeba kupować. To ten, który używaliśmy dotychczas do ładowania palet nasion lub nawozów. Na razie sobie go pożyczymy stąd, żeby dodatkowo nie trzeba było kupować. Na szczęście jest on pusty i nie trzeba nic z niego zsypywać. Drugi taśmociąg, znaczy się pierwszy, który zakupimy, to jest ten, taki rozkładany. Trzeci taśmociąg, to jest ściągnięty przeze mnie z modów. Z takim na dole sypem, płaszczem, różnie to można nazwać. On dużo nie kosztuje, bo 7000 euro. Dużo, niedużo, zawsze te 7000 to jakiś wydatek. Podjeżdżamy, podczepiamy. Jakoś nie możemy się odpowiednio ustawić. No, załapał. Chwileczkę, musimy rozłączyć jeszcze. Jeszcze, do wyrównywania tej trawy, trzeba ten lemiesz kupić. Ustawiamy się do kolejki. Jakoś ciężko się ustawić pod te taśmociągi. Następny do kolejki, proszę. Może pojedziemy na początek. Jeszcze mamy dwa ciągniki. Pewnie niektórzy z Was się zastanawiają, do czego one były potrzebne. Zaraz to wyjaśnię. Dobra, niech on będzie jako drugi. A ten jako trzeci. Trochę musimy wyjechać. Może nawet i na tą drogę. Bo ta kolumna dosyć długa będzie. Przez tą dwupasmówkę dajemy. Ta kolumna dosyć długa wyszła.
Ups, chyba o coś zawadziliśmy. Zawsze coś musi się wydarzyć. Może i dobrze, bo inaczej byłoby nudno. Ten taśmociąg jest dość długi, dlatego takie problemy. No, wystarczyło wziąć większy łuk. I tak myślałem, że będzie gorzej. Teraz chciałem powiedzieć jeszcze o tych dwóch niewykorzystanych ciągnikach. Otóż początkowo robiłem próbę i chciałem kupić 3 taśmociągi, te najprostsze. One są na samym początku, w sklepie, za te 5000 euro. I dojechałem w sumie 5 ciągnikami do sklepu. Po czym zapisałem zapis. Następnie kupiłem te w sumie 5 taśmociągów wraz z tymi najprostszymi. Przyjechałem do tej trawy i chciałem ładować, ale mi nie wychodziło. Tego ostatniego zapisu nie zapisałem. Czyli dlatego te 5 ciągników stało pod sklepem. Następnie kupiłem na próbie jeden ten taśmociąg z modów. No to jesteśmy, czas się rozstawiać. Najpierw pójdzie ten taśmociąg z modów. Robiłem udaną próbę właśnie z tym taśmociągiem. Także powinno być ok. Tak, w cudzysłowiu, ręcznie go przeprowadzę pod tą pryzmę. Może z tej strony. Teraz damy ten taki rozkładany. Zanim się nim dojdzie, to trochę czasu minie. O, już trawa zaczyna odrastać. No, może w ten sposób. Tylko jak go rozłożyć, jak to było? Jak go tu odpowiednio ustawić? Na próbie jakoś wychodziło. Dobra, nie chce mi się z tym bawić, wezmę ten do nasion nawozów. Znowu musimy się nim odpowiednio ustawić. No, od razu zadziałało. To możemy zacząć napełniać przyczepy. Zacznijmy może od tej największej. Podnieśmy trochę ten lemierz, będzie się lepiej sterować.
Musimy wejść do tego pierwszego taśmociąga. Tamten drugi trzeba trochę poprawić. Przyczepa dobrze stoi, także to wina tego drugiego taśmociągu. Trzeba go odpowiednio przestawić. Także musimy tą przyczepą na razie odjechać. Może teraz będzie dobrze, w końcu zobaczymy. Możemy przyczepę podstawiać. No, nareszcie działa, po wielu próbach. Pewnie, przyczepa napełniona. Tak, czas z następną się podstawić. Może tym razem tą zieloną. I znowu przesiadamy się na taśmociąg. Pewnie niedługo trzeba będzie go przesunąć. Jeszcze musimy ściąć trawę na samą trawę i trochę słomy też by się przydało. Także kilka odcinków, zanim kupimy krowy, jeszcze będzie. I kolejna przyczepa pełna. Teraz czas zapełnić te samozbierające. Mamy dwie takie, gdyż niedawno jeszcze jedną dokupiłem, a właściwie kupiłem, bo jedna była wypożyczona.
Tylko ostrożnie. Łup znowu zawadziliśmy. Teraz będzie trzeba te dwa taśmociągi poprzesuwać. Jeszcze ten drugi trzeba przesunąć. Na jakiś czas powinien być spokój. Nie działa, czyli widocznie tamten drugi taśmociąg. A, nie jednak, ta przyczepa była źle ustawiona. Po takim czymś, to taśmociąg będzie trzeba i tak na nowo ustawiać. To wszystko jest bardzo czułe. Aż taśmociąg się rozbujał. Działa, no to najważniejsze. Czyli jednak obyło się bez przesuwania tego drugiego taśmociągu. Jak szybko ubywa tej trawy. Nadpiszemy sobie, tak dla bezpieczeństwa. Jak skończymy działać z tą trawą, to zajmiemy się naszymi zwierzątkami. Zarówno świnki, jak i owieczki wymagają prac. Znowu będzie trzeba taśmociągi poprzesuwać. Może tym razem z tej strony? Spróbujemy. Tą przyczepą na razie odjedziemy. Tym razem przestawimy taśmociąg ciągnikiem, będzie szybciej. Jejku, znowu łycha się odpięła. Spróbujmy go postawić w ten sposób. Niech już będzie, tak łatwiej. Dużo tej przyczepy do napełnienia nie zostało. Tym ciągnikiem trzeba trochę odjechać. No, i dawaj.
Pełna. To czas wywieźć do krów na kiszonkę. Widać po tej trawie, co zdążyło odrosnąć, a co nie. To co, ustawiamy się w sznureczek. Może te ciągniki trochę przemienimy. Teraz stworzymy ten nasz konwój. Jeszcze jeden ciągnik do tego przedsięwzięcia jest nam potrzebny. Na szczęście jeden z tych większych jest wolny. Zawsze trochę szybciej to pojedzie. Nie z tej strony zaczep. Niby te samo zbierające są cięższe, ale spróbujemy tak. Tego pana damy na sam początek. Teraz to wszystko trzeba pospinać. Pewnie jeszcze jeden odcinek będzie o tej kiszonce. Bo nie zdążę w tym wszystkiego zrobić. Wszystko jedzie, to dobrze. Już się powoli zbliża noc, a ja w nocy nie bardzo lubię nagrywać. Nocą by był jednak ten ruch trochę mniejszy. Po prostu w nocy ciemno i ciężko się nagrywa. Dobra, rozpinamy towarzystwo. Te sterowanie trzeba przełączyć.
Wjechałem z rozpędem. Po tej pryzmie to tak ciężko wjechać. Trzeba pamiętać, żeby te przyczepy samozbierające pozamykać. No, i ostatnia przyczepa. Na koniec, i tak będzie trzeba wziąć lemierz i to wszystko wyrównać. No, to wyrównujemy. Dobrze, że na początku odcinka zakupiłem ten lemierz. I w drugą stronę, przy okazji się ugniecie. Dobra, ja będę się z wami powoli żegnał. A wam, jeśli się podobało, to tradycyjnie dajcie suba i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.